O, masz. Koleżków.
O!
Stalk.
Czyli wszystko psowate.
U, dwóch harpunem.
Czyżbyś się spodziewał po takim klanie? To jeszcze polskim klanie.
Polski stalker.
Jeżeli ich można spotkać na tej pozycji, no to tylko jedno wchodzi w grę. Dobra, to trzeba tu ustawić. Czekaj.
Tak.
Chyba będzie okej.
Nie wiem dalej.
O, taka pakca nie.
Kapa.
Nie.
Jadę.
Tacy pewni swoich buildów, że pierdzielą bez namysłu.
Oj, pardon.
O, tego się nawet nie spodziewałem. O, oboje ci są, kurde.
No i dwóch mnie. Dobra. Zjarają mnie szybko.
Sobry go zabił.
Wysadzam się. To nie, to Avero skasowali, nie ci są.
Ale powinniście dać radę. No i ładnie. Szkoda, że ja musiałem zginąć, no ale...
Te nierówności tutaj mi kąty psuły, ale było źle.
Masz panie sery, ty masz ruchome.
Bardziej na...
Miałem windykatory, to mnie jeszcze gorzej, o reczer.
No to musimy iść bardziej na taki równy teren. Bo dupa trochę wyżej wejdzie i już pod górę nie można strzelać.
Zejdźmy na dół po prostu do przodu.
Tu chyba było... No, w tej wodzie w sumie to trochę...
Możecie na kapa wbijać. Gorzej.
Nie, też ta górka tak.
Lewo. Patrzcie na plecy.
Dobra, reczer czysty. Nie?
Ładnie. Ładnie, ładnie.
No ktoś zawsze musi zginąć.
Nie no, teraz przeżyliśmy chyba.
Takie to nawet ani tyle nie ściągniesz.
No.
Musiał mieć mamuty albo mastodonty.
Też by chyba szybko spadły.
Czedy. Nie wiem co.
Podejrzał to ty byś max dwa strzały zdążył z sezonu. Solo byś przegrał, dwa wjeżdżają.
Push. Czekaj chwilę na nich. Dobra. Dobra. Mość. Dwóch pierwszym, jeden na tył. Bo Blower przyszedł. No to wbijajcie trzech pierwszym, ja się wbiję na tył.
No musiałem skoczyć.
Ja też wbijam pierwszym.
Jedź, jedź.
Porażka.
To wszyscy pierwszym?
Aha, fajnie.
Kurwa kapka, no come on, no niech to tak nie rzuca, no ludzie, no. A jestem...
Obrany raczej.
Na dzień dobry mi upierdzielili Argusa i weź tu...
Bity. No, zostały te dystanse. Teraz albo wejść na kapa, albo ich gonić, ale to jechać ty kapuj, a my może
Znaczy... Ta.
jeszcze w miarę się trzymie, tylko żeby ich dwóch wezmą. To...
Ja nie mogę nic. To jest pod drzewem.
<laughs>
Pokiereszować ich trochę mogę. Musiał bliżej podjechać.
Dobra, chyba lepiej będzie ich kapować.
Kapuj.
Ta.
To jeszcze jest w stanie, to ich zatrzymać trochę pomogę, bo
Znaczy niepotrzebnie się nie wychylać, tylko strzelać tam, niech się cofają.
Jeden obrany.
Jedynka wbita.
no to jeszcze zawara się w miarę trzymiemy, ale
Ja też mam jeszcze dwie bronie.
są obici już mocno.
No już tylko jeden został.
Teraz się rozdzielili, ja chyba po tego drugiego, albo nie.
Tamten bez broni jest.
Aha, no to dobra. To ja lecę, odcinam go.
W twoją stronę leci. Dobra, czyści.
No. No i ładnie.
Uhu.
Krykiety i porkupin jest. O, ile kapkanów.
Zapraszamy, zapraszamy. Oni teraz mają przylecieć, nie my.
No, mają więcej kapkanów, to tym bardziej nie ma co jechać.
Pamiętać, że pod dwójką mam Argusa tam. Tylko w poprzedniej walce tak w pierdziel dostałem, że mi Argusa zdjęli.
Uwaga tylko na krykieta.
Krokiet. Dobra, to niech idą.
Oni mają przylecieć.
A oni stoją. Aha. No tak. Nie, jedzie. Pierwszy odważny.
No już pozeskakiwali, może będą
Patrzcie na pierwszy wjazd. Pierwszy wjazd loty.
Kątów nie mam tam, żeby strzelać. Wjeżdżają pierwszym. Jeden wjechał. Drugi.
Pomocy.
Biją.
Bo ja mam do krikieta i pork.
No ja już jestem powalony.
Pora obrany.
Dobra, ja się nie mogę... A, mogę się ruszać, ale...
Obrany. Fredę jeden porkop, krikiet ma całe. Wszystkie cztery. Trzy.
A.
No, jeszcze cały.
Ze wszystkich broni. A nie. Ten mi został. Windykator został. Myślałem, że Takler się ostał jako jedyny.
No coś nie pikenden.
Ja muszę wyjść.
A ile?
No nie wiem.
Kurna, co tak drogo?
No, to i tak jest tanio.
Za darmo. Za darmo to za drogo.
Nie no, to... No, to byłoby akuracik, no ale niestety. Nie obraziłbym się. No. Fajnie. 13 lanc. Sfuzowane wszystkie. Jak już to nie się wbija w przód, tam mam beczkę.
Chyba.
Telefonu Discorda włączyłem. Nie obciążać.
O!
Pisaj do tego Niko, sam potem.
Po odpaleniu kompa sprawdzałem znowu menadżerze i dalej tam kurwa system 100% dysku i chuj.
No to trzeba czyszczenie zrobić.
Jakim cudem on mi na jeden strzał?
Kampa walona.
Może aktualizacja ci się coś tam źle zainstalowała.
No musiało coś być, ale co ją
Znaczy na kapę.
samo się naprawić?
Lanca!
O, Rzeszku włoski.
Jebę ją. Kopci się. Lewa, lewa, lewa. Skorp.
A, widzę.
Z prawej strony będzie lanca.
Ten skorp.
Dobra. Idzie tam lanca. Nice.
Czy jedno?
A, z każdej strony nas leją.
Marzy. Mamuciak też weak.
No ty no.
Brany. Wery na plecy, bo gdzieś miał skorpa uważaj.
Co oni tak te nogi?
Wylejcie się na tego po lewo.
Rama jest cała. Ja już nie mam nóg.
Coś...
Ta strzała? Kurwa, 700 HP.
Weź jeden.
Kurwa, jakiś kurwa nie. A wam nie strzela po mnie.
Może bo skorpion co. Sadzę się, uważaj.
No ta.
Znikaj. Dobra, dobra, poczekać.
Isa co tak się połubiło?
Lanca! 13-lancowata.
O kurde.
Mata. Kapujcie.
A on tego nie zbloczy. Pizda, co się chowa. To nawet nie spróbuje.
Próbować spróbuję. Nie zdążyć, nie zdąży.
No i dobrze.
Poprawę czuć, ale coś będę musiał z tymi aktualizacjami, nie wiem. Raz wygrać.
To Discord ci wszystko zżerał.
<laughs> Nie no.
Może też to zrobić.
Chociaż dzisiaj grałem w Crossa, zero lagów i nie miałem wtedy Discorda włączonego.
Bo na CW zawsze wszystko wychodzi.
Ale nie, no jeszcze są małe, ale da się grać. Coś ogólnie nie wiem, czy z klientem Crossa nie jest, bo tak mi się długo ten Crossout włącza ostatnio, że
No to komp ci bierze.
i teraz dwie rzeczy do kupy się zebrały i już jest problem.
Dajcie push od razu.
Kurwa, ten Skorp jest jakiś dziwny.
Się celny.
Podpalony.
Lance. Dawajcie na kapa.
To tam z tyłu zostaje.
A już jest.
Rozdzieliliśmy się.
Chodź, Blawer.
Ja ich zatrzymię, bo już zjebałem.
Nie, chodź tutaj.
No tylko, że Lanca tu jeszcze jeździ.
Kurde, 1000 życia.
Chodźcie, chodźcie na ten. Czy tam ktoś się glebnął?
Nie wiem, czy to jest Lanca.
Lanca chyba leży, ta.
Lanca jeszcze ma tylko.
Nie, nie, leży, leży, zaraz go podniesie. Podniósł go, kurna.
Dwójka.
Reaper będzie biegał.
Czemu Blawer brzmi jak stalker?
Jedzie, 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 Lanca jedzie.
Być na telefonie.
Dobra, w beczki poszedł.
Skorp.
O,
No i ładnie.
Dzieci.
ładnie. O, ale nie wywaliło przynajmniej.
Dwóch nowych, trzech nawet nowych.
No na tej planszy to latak byłby lepszy.
Na ich team tak. Właśnie na KP.
Oni raszują nasi, nie?
Ja coś na KP, ale właśnie widzę. Dawajcie we dwóch na KP. Nawet trzech może być. Jedynka chociaż zrób.
Za 7 lekko po lewej.
Może Dawajcie, wyjdźcie, wyjdźcie, wyjdźcie na prostą, żebyśmy byli. Trzy break.
Sfokusujcie się na jednym.
Prany mizerowe.
Jeden breaker odstrzelony. Mamut też. Jeszcze jedna broń mu została.
A nie wiem, co się stało z tym jednym.
No nawet nieźle. No, długa przerwa, ale jesteśmy na plus.
Co? Co na windykatora.
A wam jak poszło?
No tak poszło, że Łosiu gra tu. Mhm.
<laughs>
Na nas?
Nie, oni w miejscu stoją.
Nie.
Czemu? Nie, jadą, jadą.
Wszyscy naraz.
Aha.
Uff.
Fokus.
Au, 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 au. O, ta, no. Uciekaj. Ech.
Pobić. Za dużo.
No trochę. Dobra, teraz im dokopiemy.
Umknęli gdzieś Wilson.
Trzeba wcześniej wychodzić z tego kapa. Bo dystans trochę trzeba.
Jadę znowu.
Bumak 300. Masz lord.
Dzielaj stąd. Kurna, zblokowałem się o ten.
Shit.
Dobra.
Shotguny dostały. Po jednym mają, bo
Co to? Ale jesteśmy w stanie to ugrać.
teraz kurwa cross odchodził. Jak się chce błyskać.
No. <laughs> Zawsze tak jest. Jak już niepotrzebne, to działa.
Tyle.
I tyle w temacie.